To jest teraz takie typowe filmowe ujęcie speleologiczne, nie? Czyjeś buty w dziurze.
A, to są te wszystkie śmierci, tak?
Tak, nie zapomnij mówić o tym, że umierasz i że jest ci bardzo ciężko.
Czy coś.
O tak, mamy teraz ten typowy film. Cześć. Wchodzimy właśnie południowym otworem do jaskini piaskowej, zwanej czasami bluszczową, sami domyślcie się czemu. Nie będzie to trudna wycieczka, ale jaskinia jest względnie ciekawa. Tego dnia jednak mieliśmy niestety mnóstwo komarów w środku, więc odpuściliśmy sobie kilka miejsc, bo były po prostu dość ohydne.
Nie, to są te tygrysie, co przyszły z Afryki.
Tak mówisz?
Są paskowane.
A, czy teraz zginiemy? Zaraz za szczeliną wejściową, którą przed chwilą widzieliście, mieści się mała salka. Odbiegają od niej dwie odnogi i niezależnie którą z nich wybierzemy, wylądujemy w tym samym miejscu. Stamtąd przyszliśmy. Możliwa jest więc też całkiem fajna pętla po jaskini, którą zresztą wykonamy. Na początek kierujemy się w szerszy i wyższy korytarz wejściowy. No, wszechstronnie. Opis jaskini wspomina o bocznej odnodze, która ma być obecnie zasypana. Skoro już tutaj jesteśmy, to równie dobrze możemy jej poszukać. W końcowej części korytarza wejściowego odchodzi kilka szczelin. Ciekawsza z nich zdaje się zaczynać pod wielkim głazem, który przedziela końcową część. Widzisz światło mojej latarki?
Tak.
Wow, no to jest takie...
Cześć.
Hejka. Dobra, udało mi się. Tak, wady bycia wysokim w jaskini. Jest tutaj wyczuwalny lekki przewiew, co może wskazywać na to, że jakaś kontynuacja się tutaj znajduje. Choć oczywiście mogą być to po prostu jedynie niezwykle wąskie szczeliny albo wiatr przechodzący przez jaskinię.
<laughs> Jak oceniasz szczelinę?
Fajna, taka nie za ciasna.
No, ja...
Pora wyruszyć dalej. Przez niewielki próg wchodzimy do wąskiego przełazu. Nie jest tutaj tak nisko jak w jaskini berkowej, więc nie trzeba się czołgać, ale pełzniemy powoli na czworakach. Tutaj również zauważyć można liczne, choć bardzo drobne nacieki.
Budować. Ten, co jest od razu nad tobą, czy...
Nie, ten, który jest przede mną teraz centralnie. Takie grzybki rosną na ścianie. Przełaz wprowadza nas do korytarza piaskowego. Jest on generalnie rzecz biorąc nieco szerszy, a przynajmniej wyższy niż miejsce, w którym byliśmy przed chwilą. Jego nazwa natomiast wynika ze spągu praktycznie całkowicie pokrytego piaszczystym namuliskiem. Można by odnieść wrażenie, że jesteśmy tutaj nad morzem.
Okej. Tu jest północne wyjście. Cóż, być może już się zorientowaliście, ale zasypany korytarz, który wspominałem wcześniej, nie był tam, gdzie wciskaliśmy się w szczeliny, ale powinien być gdzieś w tej okolicy. Poświęcimy więc tutaj chwilę, żeby zajrzeć w kilka zaułków, wsunąć kamerę za parę większych głazów i nie znaleźć nic. W związku z czym wyczołgamy się przez wąski zaciskowy przełaz do wyjścia północnego.
<laughs> O kuźwa. Ale śmiesznie.
Tuż przed otworem znajduje się komora. Prawdopodobnie to w niej dawniej był ten boczny korytarz. Nie będziemy się tutaj za dużo czołgać, ponieważ liczba komarów jest tutaj masakryczna, ale po krótkim selfie na zewnątrz wrócimy do środka, żeby zakończyć naszą pętlę.
To co, wracamy?
Nie dasz mi się nacieszyć tym, że nadal żyję?
Nie.
Wracamy.
Wracamy przez zacisk do korytarza piaskowego, a następnie kierujemy się na jego początek. To znaczy początek patrząc od środka jaskini. Zapewne pamiętacie, wchodziliśmy tędy, natomiast teraz kierować będziemy się w górę. Wydaje mi się, że wariant ten jest mniej przyjemny, ale koniec końców nie ma tragedii. Po drodze jest jedynie jedno dosyć ciasne miejsce, gdzie trzeba przeciągnąć się nad sporym głazem zagradzającym drogę.
To jest takie miejsce w sumie, w którym jakby poszło bardzo źle, to idzie sobie zrobić dużą krzywdę.
Niewiele dalej jednak szczelina ta staje się już nieco szersza, przynajmniej na tyle, że da się przez nią w miarę wygodnie pełznąć. I zanim się obejrzymy, znajdujemy się już bardzo blisko otworu południowego, tym samym de facto kończąc naszą wycieczkę. Nie była ona szczególnie trudna, ale jaskinia z pewnością warta jest uwagi dla tych, którzy nie mają dużego doświadczenia. Tymczasem ja już się rozłączam i do usłyszenia następnym razem.